Gdy październik wraz z ciepłą bielizną zsyła smutek na ciebie doroczny. O, samotny jesienny mężczyzno, pustym wzrokiem dokoła znów toczysz, odwracając zmęczone źrenice od bezmyślnej twarzyczki podlotka. Z jedną myślą przebiegasz ulicę, gdyby wdówkę gdzie ciepłą napotkać, nim ta zima chwyci znów, żeby tak coś z ciepłych wdów. Ciepła wdówka na zimę, zawieruchę i mróz. To jest szczęście olbrzymie, co jak kwiat będziesz niósł, co cię w sposób realny wyrwie z trosk materialnych, zmieni minus globalny, twój minus na plus. Proszę pana, ja panu coś powiem. Jestem ciepła, choć jeszcze nie wdówka. Ale jeśli pan umie uwdowić, czeka pana urocza placówka. Mój staruszek ma taką zadyszkę, że doprawdy niewiele wystarczy. Ot zatrutą gdzieś wpuścić mu myszkę lub cokolwiek, gdziekolwiek inaczej. Wsypać coś do jednej z kasz, trochę trudu. I już masz Ciepłą wdówkę na zimę, na koło leci śnieg, żebyś w śnieżną zadymkę do niej tęsknił i biegł. Drzwi i serce otworzy i warunki ci stworzy i na duszę położy, położy ci lek.